Witam Państwa, nazywam się Adrian Kowarzyk i zapraszam Państwa do studia Polskiej Agencji Prasowej. Dziś gościem jest pan Zbigniew Kuźmiuk, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, a także europejscy konserwatyści i reformatorzy. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dziś poniedziałek, w sobotę żyliśmy wyborami w Czechach, wyborami prezydenckimi, które ostatecznie wygrał generał Petr Pavel, który pokonał Andrzeja Babisza z przewagą aż 16% głosów. Co ten wybór może oznaczać dla Polski?
No przede wszystkim rzeczywiście trzeba podkreślić bardzo wysoką frekwencję w tych wyborach, przekraczającą 70%.
Najwyższą.
My o takiej tylko możemy pomarzyć, miejmy nadzieję, że po zmianie ordynacji wyborczej będzie pod tym względem lepiej. No i po drugie, że ta przewaga wyniosła blisko milion głosów, tam 900 ileś tysięcy, co jak na nieduże Czechy no musi robić wrażenie.
Pół miliona więcej od Miłosza Zemana, poprzedniego prezydenta.
Tak, to prawda, więc, ale chodzi mi o to, że przez sporą część tej kampanii wyborczej no jakby sugerowano, badania to zresztą pokazywały, że kandydaci idą łeb w łeb, że to jest równowaga, ale jednak okazało się, że ostatecznie, że to jest miażdżąca przewaga pana Pawła, więc pana generała.
Co dla Polski oznacza wybór właśnie generała w obliczu wojny, w obliczu wyzwań?
No nie ulega wątpliwości, że jest to człowiek absolutnie no, kiedyś szef jednego z komitetów w NATO, a więc no, człowiek związany z wojskiem, więc zwolennik uczestnictwa Czechów w tej formacji obronnej. Co więcej, no, właśnie w przeciwieństwie do swojego rywala, nie mający wątpliwości, że w ramach NATO artykuł 5 jest naprawdę obowiązujący i nie jest to żart. A wiemy, no ale w końcówce kampanii rozumiem, że były premier aż tak mylić się nie może, więc to była świadoma wypowiedź.
Babisz później się wycofał z tych słów oczywiście.
I w związku z wojną na Ukrainie no nie ulega wątpliwości, że taki prezydent Czech będzie niewątpliwie sojusznikiem koalicji, którą Polska próbuje tworzyć. Zresztą zachował się bardzo elegancko po tej wypowiedzi Babisza. Natychmiast publicznie powiedział, że druga stolica, którą odwiedzi, to będzie Warszawa. Odbyła się rozmowa z prezydentem Dudą telefoniczna.
Prezydent zaprosił.
Właśnie potwierdził, że rzeczywiście tak będzie. Jestem głęboko przekonany, że w tej sytuacji ci sąsiedzi Ukrainy wreszcie będą mówili jednym głosem, choć premier Fiala był, no, uczestniczył w tej delegacji naszej, można powiedzieć, do Kijowa, więc tutaj wątpliwości nie było. No ale ponieważ prezydent ma pewne uprawnienia, a prezydent Zeman podchodził do tego bardzo różnie, Więc moim zdaniem ta zmiana jest niezwykle korzystna w tej trudnej sytuacji za naszą wschodnią granicą.
Chociaż jak eksperci zauważają, te uprawnienia są nieco niższe, prerogatywy nawet niż w Polsce. Tym niemniej polityka, którą ma kontynuować prezydent, ma być prounijna, proatlantycka, wsparcie Ukrainy w wojnie z Rosją. Przy czym generał Paweł jest też pewnym sceptykiem, jeśli chodzi o format grupy V4, czyli Grupy Wyszehradzkiej, do której też należy Polska. Oczywiście w kontekście Węgier i ich polityki. Co można o tym powiedzieć? Jaka jest przyszłość grupy V4?
No, jeżeli Czechy będą optowały za jej rozszerzeniem, to tego rodzaju opinie były już wygłaszane wcześniej. Moim zdaniem to nie będzie szkodziło, jeżeli ta grupa będzie szersza. Co więcej, na poziomie prezydentów moim zdaniem ta zgodność będzie większa niż na poziomie premierów, bo jednak nowa pani prezydent Węgier no, różni się, jak sądzę, w tych sprawach pomocy Ukrainie i relacji z Ukrainą ze swoim premierem Orbanem. Być może ona tego bardzo mocno nie artykułuje, ale były już spotkania z naszym prezydentem i z tych komunikatów wynikało, że jednak uważa, że wsparcie dla Ukrainy jest nie tylko konieczne, ale wręcz obowiązkiem krajów sąsiednich.
A jeżeli rozszerzenie grupy V4, to o kogo?
No,
I czy byłaby to grupa V5, V6?
zobaczymy. Takim kandydatem do niedawna była Chorwacja, no ale zmiana prezydenta na niestety prorosyjskiego, no jakby chyba ochłodziła te zapędy. No mamy Rumunię, Bułgarię. Rumunia, nie ulega wątpliwości, jest krajem bardzo silnie, czy bardzo mocnym punktem NATO, w związku z tym niewątpliwie byłaby dobrym kandydatem. W Bułgarii z kolei no, mamy od dłuższego czasu już piąte czy szóste wybory. Trudno się zorientować, jaka koalicja wreszcie tam będzie rządzić. Należałoby poczekać na rozstrzygnięcie tej sytuacji. Kandydatów jest sporo i moim zdaniem kraje, które poprzednio, że tak się wyrażę, no były w tym obozie postradzieckim, mają bardzo podobne interesy w tym czasie wychodzenia, bo ciągle wychodzimy z postkomunizmu, to nie ulega wątpliwości.
A jakie interesy ma Unia Europejska na Ukrainie? W piątek, czyli 3 lutego, odbędzie się w Kijowie szczyt Unia Europejska-Ukraina. Co on oznacza?
No, to jest no, bardzo jasna deklaracja od momentu tej agresji o pomocy Ukrainie i rzeczywiście na początku szło to jak po grudzie, teraz jest jakby łatwiej. No, Ukraina jest krajem kandydującym, ma oficjalny ten status kandydata. Z tego, co się orientuję, mimo wojny próbuje wypełniać te kolejne punkty zbliżające ją do członkostwa. No, poza tym zaoferowaliśmy tę pomoc makroekonomiczną. W tamtym roku było to bardzo trudne. To było tylko 9 miliardów euro, a w grudniu nie przekazaliśmy ostatniej transzy, dopiero w styczniu. No teraz jest to zobowiązanie 18-miliardowe. Ono jest powiązane z zobowiązaniem amerykańskim. Miejmy nadzieję, że będzie to łatwiejsze. No jest ten fundusz tak zwany pokojowy, ale w tym przypadku on jest funduszem pozabudżetowym. Urósł już do 3 miliardów euro, a więc to spore pieniądze. Z tych środków Unia finansuje kolejne zakupy broni dla Ukrainy. Nie mówi się o tym, bo fundusz pokojowy finansujący zakupy broni to pewna niezręczność, że tak się wyrażę, ale tak właśnie jest. Z tych pieniędzy miało być refinansowane dostawy broni przez kraje Unii Europejskiej.
Przez kraje Unii Europejskiej.
Ale z tego, co się orientuję, mimo tego, że w kolejnych transzach ten fundusz się zwiększa, to tak naprawdę wypłaty dla krajów członkowskich są na poziomie symbolicznym. Zdaje się, że do tej pory rozdysponowano około pół miliarda, więc nie bardzo wie.
Polska dostała jakieś pieniądze, ale Andrzej Sadoś, ambasador Polski przy Unii Europejskiej, mówi, że biurokracja nie działa zgodnie z oczekiwaniami i te pieniądze idą bardzo wolno.
To jest rzeczywiście, dla mnie to jest dziwne, bo zaczynaliśmy chyba od 1,5 miliarda i wielkości tego funduszu. Składają się na niego państwa członkowskie. Kolejnymi decyzjami ten fundusz jest powiększony. Ostatnia decyzja właśnie o kolejne pół miliarda euro do 3 miliardów.
O pół miliona.
No a rozdysponowano przez tyle miesięcy w sytuacji, kiedy poszczególne kraje rzeczywiście dostarczają te różne rodzaje uzbrojenia na Ukrainę, rozdysponowano zaledwie pół miliarda. Więc coś nie jest w porządku. Być może urzędnicy unijni nie są przyzwyczajeni do tego rodzaju operacji związanych z finansowaniem uzbrojenia, no bo rzeczywiście Unia Europejska tym się nie zajmowała, ale dobrze by było, żeby to było sprawniejsze. Skoro są pieniądze, to nie ma powodów, żeby one były trzymane na rachunkach Brukseli.
Wracając do piątkowego spotkania i szczytu w Kijowie, to znaczy ma być wysłany sygnał polityczny, silny sygnał polityczny z Unii Europejskiej, tak mówią źródła Polskiej Agencji Prasowej, jeżeli chodzi o unijną perspektywę dla Ukrainy. Zapisy mają się znaleźć w wspólnej deklaracji, która ma być uzgadniana pomiędzy Unią Europejską a Ukrainą. Czy wiemy coś więcej?
No nie, te rzeczy, wiemy, że rzecz jest niezwykle delikatna, jeżeli chodzi o wizytę Komisji Europejskiej. No,
Najwyższe głowy.
to prawda, no, gdyby tam uczestniczyli komisarze, no mamy do czynienia z krajem, w którym trwa wojna. Z reguły tego rodzaju wydarzenia są pokazywane z opóźnieniem, więc no, musimy jakby z tego wyciągać pewne wnioski. Ale już obecność Komisji Europejskiej w Kijowie w takiej sytuacji, moim zdaniem, to jest ten olbrzymi efekt psychologiczny. No bo jak pojawiają się pojedynczy ludzie, no to jeszcze rzeczywiście być może to takiego efektu nie ma, no ale gdy się pojawi Komisja Europejska w kraju, w którym toczą się regularne działania zbrojne, to jest to ogromny efekt psychologiczny. Co więcej, no
Symboliczny.
I symboliczny. Co więcej, no jeżeli ten szczyt tam się odbędzie, to jak rozumiem, nie będzie to tylko piękne, nie będą padały piękne słowa, tylko będą konkretne zobowiązania.
To jakie to mogą być konkrety? Czy choćby kwestia 300 miliardów euro, które są zamrożone w Europie, czy ta kwestia może być poruszana?
Wie pan, rzeczywiście to mrożenie przyszło krajom unijnym dosyć łatwo. Natomiast jeżeli chodzi o przejmowanie, to wymaga to zmiany prawa także w wielu krajach unijnych.
Nie wiadomo, co z tym zrobić.
Z tego co wiem, Rosja ma na całym świecie, a dokładnie oligarchowie, świetnych prawników i próbują to mrożenie już kwestionować. A cóż dopiero przejmowanie. Być może naprawdę kraje unijne, w tym Stany Zjednoczone, powinny się zdecydować w tym względem na takie poważniejsze ruchy pokazujące, że tak naprawdę te 300 miliardów dolarów, które znajduje się w różnych miejscach w krajach cywilizowanych, Rosja już ich nigdy nie dostanie, że te pieniądze zostaną autentycznie przejęte i będą służyły odbudowie Ukrainy.
A co w Unii Europejskiej mówi się na temat 10. pakietu sankcji? Tutaj wiele krajów, w tym Polska, optują za tym, żeby był on jak najsilniejszy. Polska przekazała Komisji Europejskiej swoje propozycje. To między innymi zawieszenie współpracy z Rosją, jeżeli chodzi o energię nuklearną, zakaz importu z Rosji diamentów, co już było wcześniej, kauczuku, czy wprowadzenia zakazu importu mebli akurat tutaj z Białorusi. Te prace, wydaje się, postępowały szybko i zwolniły.
Zwolniły, bo rzeczywiście, no, wie pan, jak we wszystkich tego rodzaju decyzjach obowiązuje najniższy wspólny mianownik, a więc te kraje, które próbują chronić bardzo mocno swoje interesy, no, sprowadzają te sankcje do najniższego wspólnego mianownika. No, ten przykład diamentów jest tu rzeczywiście dobrym obrazem tego, co się dzieje.
I Belgii.
Dotyczy to jednego kraju, a w zasadzie jednego miasta. A mimo tego Belgowie stają na głowie. Ta sankcja jest powtarzana już chyba trzeci czy czwarty raz.
Bo to jest ogromny biznes.
To prawda, ale dla jednego kraju, wręcz dla jednego miasta. I mimo tego nie można tego przeforsować. Myślę, że drażliwą sprawą będą te sprawy związane z atomem. No tutaj Węgry są bardzo mocno zaangażowane.
Są uzależnione od Rosji.
Trwa proces. Tak, trwa proces inwestycyjny, ale moim zdaniem Unia powinna stworzyć alternatywę. To nie jest tak, że Węgry są przykute do Rosji, no ale jeżeli mają elektrownię atomową i muszą kupować uran z tego kraju, nie mając innego kontrahenta, no to rzeczywiście trudno ich przymusić, żeby z tego zrezygnowali, bo to oznaczałoby potężne uderzenie w ich miks energetyczny. Więc trzeba im stworzyć alternatywę. Być może Unia powinna się właśnie do tego zobowiązać, a nawet ten proces sfinansować. Wtedy rozmowy będą łatwiejsze.
To w takim razie przejdźmy z energii atomowej do natury, do lasów. Unia Europejska, we wtorek Unijna Komisja Wydała pozytywną opinię odnośnie zmiany traktatów, które miałyby przenieść leśnictwo z kompetencji krajowych do kompetencji wspólnych Unii Europejskiej. Co taki ruch by oznaczał?
Moim zdaniem to jest absolutnie ruch w złą stronę. Gospodarka leśna jest rzeczywiście zagwarantowana dla krajów członkowskich. Unia ma tutaj taką rolę koordynującą. Sam w Komisji Rolnictwa powielokroć na ten temat się wypowiadałem, bo w niej pracuję. Wtedy, kiedy rozmawialiśmy o lasach, pokazywałem Polskę jako taki doskonały przykład funkcjonowania gospodarki leśnej bez żadnych dotacji ze strony państwa. Bo stworzyliśmy przez te lata system niezwykle sprawny, wydajny, jednocześnie powiększający powierzchnię lasów. No dość powiedzieć, że tak, ale panie redaktorze, co jest niesłychanie ważne.
No, 1/3 Polski to lasy. I co? I teraz kompetencje...
Zaczynaliśmy po wojnie od 20%. No, wojna zniszczyła dużą część lasów, poza tym nastąpiło przemieszczenie naszego kraju na zachód. W każdym bądź razie przez te lata powojenne dołożyliśmy 10% kraju, 10% kraju dodatkowo jest objęte lasami. Co więcej, mamy, wbrew temu, co często mówią w Polsce ekolodzy, mamy przyrost masy drzewnej, a więc nie tylko powiększamy powierzchnię lasów, ale także mamy coraz starsze lasy.
No tak, to pokazują statystyki, ale co by chciała Unia Europejska? Co by chciała Komisja Europejska?
No,
Chciałaby decydować o tym, gdzie jest wycinka, czy gdzie jest sprzedawane drewno, czy...
Komisja Europejska uważa, że robiłaby to lepiej. Tu jeszcze ważny jest fakt samofinansowania się. Ta gospodarka leśna sprawnie się samofinansuje. Nie ma co tutaj poprawiać. Co więcej, no, jest ta zasada subsydiarności zapisana w traktacie lizbońskim. To jest ewidentnie próba decyzji sprzeczna z tą zasadą. No, zarządzanie lasami nie ulega wątpliwości. Na poziomie krajowym będzie znacznie sprawniejsze niż na poziomie unijnym. Tutaj na szczęście mamy sporo sojuszników. Mimo tego, że trochę inaczej jest zorganizowana gospodarka leśna w krajach północnych, takich jak na przykład Finlandia czy Szwecja, tam w dużej mierze są lasy prywatne, ale oni także uważają, że zarządzanie na poziomie krajowym jest absolutnie koniecznością, więc
Czyli ta propozycja to mrzonka nie wejdzie w życie?
moim zdaniem absolutnie, zwłaszcza, że wie pan, no, zmiany traktatów póki co muszą być dokonywane jednomyślnie, więc jeżeli będzie parę krajów przeciwnych, to trudno mi sobie to wyobrazić, żeby taka decyzja została podjęta. Natomiast rzeczywiście sygnały ostrzegawcze trzeba przed tym ostrzegać, bo wyraźnie widać, że jest próba poszerzania kompetencji przez Komisję Europejską i stąd tego rodzaju zabiegi.
Rzecznik rządu Piotr Müller, pytany o te lasy, powiedział, że jeżeli trzeba będzie, to Polska będzie to wetować.
No więc właśnie, konieczność zmiany traktatu to mówi wszystko. Póki co, no oczywiście są zakusy, żeby tę jednomyślność w ogóle znieść, ale to także trzeba zdecydować o tym jednomyślnie, więc moim zdaniem nie jest to możliwe.
I tu stawiamy kropkę, powiedział Zbigniew Kuźmiuk, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, europejscy konserwatyści i reformatorzy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Państwu za obecność i zapraszam na kolejne wydanie Studia PAP jutro o godzinie 10.